Yy, I że trochę patrzą na naszą walkę taką, że nic się nie dzieje, więc to jest dobry moment, Unboxall, żebyś przeprosił tutaj widownię. Yy, No, że jesteś kurwa nudny, możesz ich teraz przeprosić i że w sumie...
Cześć, jeszcze raz za co, bo nie słuchałem. Za co mam przeprosić? Za to, że mam w ciebie wyjebane? Nie mam, za co, nie mam ich za co przeprosić.
No ale to nawet nie tyle, że masz, to w sumie bardziej w publikę, bardziej w walkę, bardziej w, w rangę main eventu.
Kurwa, stary.
Możesz ich przeprosić i, i tyle, no.
Mógłbym, mógłbym ich przeprosić, gdybym codziennie nie chodził, kurwa, na dwa treningi, żeby cię najebać. Wiesz, o co chodzi? Jakby nie mam żadnego powodu, żeby ich przepraszać, bo cię najebie, kurwa, dwudziestego szóstego i będę miał przynajmniej powód, żeby im udowodnić, że dostałeś wpierdol.
Ale
Są ludzie, którzy, ustaliliśmy już to, że są ludzie, którzy czekają na twój wpierdol. I, I to jest, kurwa, moja największa motywacja, żeby cię najebać.
I to mi się podoba, to mi się podoba.
I jakby ja mam w piździe, co ty robisz na YouTubie, bo ja tu przychodzę tylko i wyłącznie po to, kurwa, chodzę na każdy trening tylko i wyłącznie po to i z obitą mordą i nogami tylko i wyłącznie po to, żeby to pokazać. Nic więcej.
ty chyba S M S-em dostał poradnik odnośnie charyzmy.
To, to co teraz zrobiłeś, było spoko moim zdaniem.
Chorągiewa się ruszyła.